Piękny dzień dobry i witam we vlogmasie numer czternaście.
Coraz bliżej nam.
I zaczynam vlogmas o dość nietypowej porze, dlatego że jest przed godziną czwartą, nie ma jeszcze nawet świtu, nie ma wschodu słońca, a ja już latam z kamerą w rękach. Chyba prawdziwa vlogmaserka ze mnie. Ale wiecie, prawdziwe powody tego są całkowicie inne, dlatego że dzisiaj po prostu wracam do pracy po półtora tygodniowym urlopie. Ciężko jest, ciężko jest wstać, było mi bardzo ciężko, spałam chyba tylko trzy godziny, ledwo dzisiaj w ogóle oczy otworzyłam, no ale no już się obudziłam, także jadę, jadę zderzyć się z rzeczywistością, a póki co pokażę Wam zapach, którego wybrałam właśnie na dzisiejszy dzień. I jest to Armani Emporio Diamonds, jeden z moich ulubieńców. Bardzo go lubię stosować cały rok, nie tylko wiosną, latem, a z kolei właśnie w tych porach on świetnie orzeźwia. A teraz, jak są takie jesienno-zimowe dni, on potrafi też również yy, przepięknie otulić, także jest to dla mnie taki wielowymiarowy zapach yy, i bardzo właśnie doceniam yy, takie zapachy wielowymiarowe, które nadają się na cały rok. Ok, to tyle na temat zapachu, a teraz uciekam do pracy. I melduję się grzecznie na vlogmasie. Skończyliśmy pracę. Dla Was to będzie pewnie za chwilę, dla mnie prawie dziesięć godzin. I jedziemy jeszcze do Lidla zrobić bardzo drobne zakupy. Tylko po chleb, po wodę, niegazowaną, gazowaną. Yy, I chciałam jeszcze pojechać, tylko nie wiem, czy się Gumi zgodzi. Zgodzi się, czy nie?
Nie.
W ogóle przywitaj się na vlogmasie.
Witam was wszystkich.
Bo wiecie co, ubzdurałam sobie, no przez ostatnie dwa dni cały czas myślę o bałwanie. Stwierdziłam, że temu naszemu Mikołajowi będzie smutno tak samemu stać i przydałaby mu się jakaś pomocnica albo pomocnik i stwierdziłam, że bałwan będzie tam pasował, bo my w Irlandii niestety nie możemy mieć bałwana, bo śnieg nie pada, ale można sobie takiego kupić, no ale widzicie, Gumiś się nie chce zgodzić, no także może, może później, albo po prostu jutro pojedziemy po tego bałwana.
Dzień dobry.
Cześć! A kto się tak cieszy?
Uwaga, uwaga, Łukaszku.
Co to? Wow! Dla ciebie! Babcia ci naklejki kupiła w Lidlu. No, będziesz sobie kleił. I gdzie to musimy nakleić? Gdzie? Gdzie tą nakleimy naklejkę? Tutaj, brawo!
Brawo. Je, tak, jeden, dwa, trzy. Trzy naklejki. W tym momencie jest u nas dokładnie szesnasta czterdzieści pięć, a my mamy taki przepiękny zachód słońca. I nie wiem, czy to w ogóle kamera odda przede wszystkim, bo y, tu widzę w podglądzie, że tutaj kolorki są takie bardziej pomarańczowe, ale uwierzcie mi na słowo, na żywo to jest po prostu różowe. Wszelakie odcienie różu. Napiszcie mi w ogóle, o której u Was słońce zachodzi. No u nas, jak widzicie, przed piątą. Idziemy, wołaj mamę, idziemy y, herbatki otwierać.
Co, kochanie, chcesz? Kolczyki?
Daj, daj kolczyki.
Czekaj, zaraz sobie zobaczę.
<laughs> Idziemy zaraz z Dominiką y, otworzyć kalendarz herbatkowy. Później ja się biorę za kartki, dlatego że mam część jeszcze do wypisania i do wysłania. Jedną część wysłałam, drugą część muszę, muszę już dzisiaj wypełnić i wysłać. A później e, otwieramy nasze główne kalendarze u góry.
Proszę, Piciu.
Proszę!
On mi dzisiaj liczył y, chipsy, tortille.
O. Tak?
Z paczki wyciągał i do miski wsadzał i mówił jeden, dwa i do y, siedmiu policzył. Tylko że siódemkę jakoś inaczej powiedział, ale do sześciu policzył ładnie.
Aha. No to brawo, Lukasku.
Tak? Powiedziałeś jeden, dwa, trzy, cztery.
Tak mówiłeś? A nie mówił jeden, dwa, trzy, nie, a nie mówił, a nie mówił jeden, dwa, trzy, trzy, cztery?
Nie, po polsku. Nie, po polsku.
On czasami miesza.
Teraz po polsku powiedział.
No to ładnie. Pięknie, Lukasku. I popatrzcie na te puste okienka. To jest tyle vlogmasów jest za nami. Wydawałoby się, że to jest chwila, moment. Ja dopiero co nagrywałam pierwszy vlogmas i za chwilkę będzie ten ostatni i wciąż nie będziemy wierzyć, że vlogmasy się skończyły. To niesamowite, jak czas zapiernicza. Dobra, okej. Już nie myślmy o końcu vlogmasa, bierz Dominika, wyciągaj herbatkę. Dzisiaj będziemy jaką piły?
Mhm. Zielona mango z grejpfrutem. No to ja sobie muszę coś rzucić na ruszta.
Dobrze, a ja będę, ja do tej herbatki będę zajmowała się kartkami świątecznymi, resztką.
Bo zielona to...
Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Dzielmy ją wśród nas, dzielmy ją wśród ludzi wokół nas. W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz.
I zabieramy się za nasze kalendarze i okienka numer czternaście, ale pierwsze będzie koperta oczywiście z kalendarza maseczkowego, czternastka.
A to nie jest tutaj?
Tutaj, czekaj, tak, tutaj jest czternastka.
A.
I zobaczymy, co tam się ukrywa.
Hmm. E, Biu, Biu Green. I to jest maseczka ujędrniająca z kolagenem. Pielęgnacyjna maseczka z kolagenem o działaniu tonizującym i uelastyczniającym. Fajnie, że jest właśnie działanie tonizujące. Zawiera składniki, które łagodzą skórę i poprawiają jej sprężystość. No to też idealna dla mnie, dla sprężystości, bo już mam mniej sprężystości na twarzy.
To e, firming to oznacza sprężystość, tak?
Tak, no. Mhm.
Dobra.
Ładna. Ładne opakowanie.
To jedziemy dalej, ale maseczkę może zostawić tutaj.
Jedziemy dalej. Mhm. Dam tutaj.
Tak. I jedziemy.
Dobra. Shiseido. Czternastka. O, tutaj jest. Też leciutkie, czyli będzie niewielka pojemność. Takie, no, niewielka pojemność, bo to już jest to małe pudełeczko. I to jest seria Benefiance. Chyba tak to się czyta, bo ja nie jestem pewna, ale chyba Benefiance. Mhm. I to jest yy, krem, całonocny krem, yy, który ma dać oporność, odporność na, na zmarszczki. Coś w tym stylu, tak pisze.
Aha.
No. Teraz wypadło. <laughs> Zaraz zobaczę. Ale nie spodziewałam się więcej niż to, co wcześniej. No. I tak się to prezentuje. Nie jest to duża pojemność. To jest piąteczka, pięć mililitrów. No ale okej, do przetestowania fajne. I kalendarz Skills. O, mam numer czternaście od razu.
Pod ręką.
Pod ręką. Coś tutaj cięższego jest. A co my tu mamy? Cream de Corps. To jest... Yy...
Uuu. Korps?
<laughs> Jak to, czy to...
Znaczy, no, czytasz dobrze?
Czy to są zwłoki?
Tak.
<laughs> Ja nie wytrzymam.
Dlatego... Ale to po francusku, tak?
Poczekaj. Cream de Corps. Ja nie wiem. Może to, <laughs> może to po francusku i to inaczej brzmi po francusku.
Um,
Ale to jest z...
to się po... po...
krem do zwłok?
Kurde.
<laughs>
Um, i nakładaj jak, jak często jak możesz po kąpieli lub y, po prysznicu.
Mi się to jest balsam po prostu. No ale że do zwłok, naprawdę?
Znaczy, no nie, no po, po francusku chyba tutaj piszę, ja nie wiem.
Może.
Nie wczytuję się w to, ale jeżeli tak, to może oznaczać dokładnie co innego niż po angielsku.
No bo nie, po angielsku nie ma D E. No nie, to jest chyba...
No, no nie, no to nie, nie, to jest, mamo, to nie jest po angielsku tutaj poniżej i tu piszę the corpse.
No dobra, to to jest... Okej, po angielsku brzmi to dla zwłok.
No.
<laughs> Ale ten, ale, ale w innym języku jest może ciało po prostu.
Może dla, dla takiej zmęczonej skóry.
Dominika, to jest pewnie krem do ciała.
Mamo, to jest krem dla zmęczonej skóry, która wygląda po prostu jak y, po ciężkim tygodniu roboty.
No. To czyli krem dla zombie. Tak jak ja będę za niedługo. <laughs> Okej.
Teraz idziemy na broszóweczkę.
Teraz moja kolej. E, dobra, tutaj kremik damy. I tak.
Gdzie tutaj jest czternastka, bo ja nie widzę.
czternaście, ale ja widzę.
Aha. Czy nawet spore.
Dzisiaj broszka.
Teraz uwaga, uwaga. Na razie wielka niewiadoma. Siup. Wow. Ale śli...
Śnieżynka.
jaka piękna.
I to na szczęście, żeby nam w końcu śnieg spadł w Irlandii, kurde.
Jejku, no prześliczna. Z perłami, z cyrkoniami.
No.
Jak się mieni. Widać Dominikę?
A pokażę ją na niebieskim właśnie, tak, bo czasami ona...
Weź, zrób tak, żeby się wymieniła. Pięknie się mieni.
Czasami tak lepiej miga na tym. Nie wiem, czy ja wiem.
Prześliczna, naprawdę. Okej.
I teraz lecimy do ostatniego.
Twojego. Okej, Dominika, otwieraj.
Czternastkę widzę już tutaj w rogu jest.
Czternastka, no.
I tutaj mamy jakieś kolczyki. Uuu, i to są płatki róż? Dobrze mówię?
Yy, no, wyciąg. Ja, ja nie chciałam y, kolczyków świątecznych, tylko chciałam, żebyś miała coś w kolorze...
No tak, no bo już jest, już sporo jest e, świątecznych.
Tak, bo... Yy, mhm. Tak, ale chciałam, żeby one były w kolorze yy, coś ala świątecznym, ale żeby to nie były świąteczne kolczyki.
One mi wyglądają, jakby to były po prostu płatki, płatki róż z koralami, e, koralami <laughs> powiedziałam.
Takie wieczorowe. Płatki róż z perłami. Mhm. No, piękne, co?
Myślę, no,
Bardzo mi się spodobały. I to takie do wieczorowej sukni, do wyjścia. Czasami, wiesz, wystarczy taki skromny strój, a takie kolczyki założyć, bo te kolczyki mają no, no piękno takie w sobie i, i, i wydaje mi się, że czasami biżuterią czy dodatkami zrobimy wie, większe wow niż na przykład samą kreacją.
dodać uroku. Ciekawe, powiem Ci, że nie miałam takich jeszcze.
Mhm. I tak się prezentują wszystkie łupy z okienek numer czternaście. A więc zadanie na dziś mam odrobione. Wszystkie karteczki wypisałam, także jutro po pracy pójdą sobie w świat. Trzy razy sprawdziłam, czy aby na pewno nikogo nie pominęłam, dlatego że część karteczek wysyłałam w pierwszym tygodniu. Teraz wysyłam już tą ostatnią część, także dobranoc! Także wszystko mam odhaczone, że tak powiem, odnośnie kartek świątecznych. I jeżeli jesteśmy przy kartkach, to muszę tutaj powiedzieć, że przyszła do mnie przepiękna kartka. Przepięknie wizualnie, ale przepięknie napisana w środku, która mnie ujęła, wzruszyła, poruszyła przede wszystkim, bo tyle pięknych słów, które ja tutaj przeczytałam, to czytałam je w ogóle chyba po pięć razy, bo tak pięknie napisała do mnie moja widzka Justyna, którą tutaj z tego miejsca serdecznie ściskam. Moc buziaków Ci, kochana, wysyłam i czekaj na, ode mnie na karteczkę, bo y, idzie do Ciebie. I to tylko jedynie dowodzi, jak piękne takie YouTube'owe przyjaźnie rodzą się pomiędzy właśnie nami nagrywającymi, a wami widzami. To jest naprawdę coś pięknego.
Niesamowicie wzruszająca kartka. Justynka jeszcze dołączyła mi przeuroczy upominek. To są dekoracje ręcznie robione. To jest marka Meduza. I są to dwa piękne reniferki albo łosie, nie jestem pewna, ale stawiam na renifery. Tutaj gdzieś, tak, tutaj z tej strony jest grawer właśnie marki, która wykonywała te ozdoby. To jest, są chyba zawieszki na choinkę. Ja, ja nie jestem tego pewna, także Justynko, jeśli to oglądasz, poprawnie, czy ja dobrze myślę, bo ja mam zamiar to zawiesić na choinkę. Pięknie się to błyszczy, pięknie się to prezentuje. Może teraz za bardzo nie widać, ale jutro z pewnością na przebitkach Wam pokażę, jak te ozdoby zawisną na choince. Tutaj w Irlandii jeszcze z czymś takim się nie spotkałam, z takimi ozdobami. Być może są, tylko że wiecie, ja tak dokładnie może nie, nie zwracałam uwagi yy, lub nie byłam w odpowiednich sklepach. No ale to jest taka zawieszka, czy to do stroika, czy do jakichś yy, innych dekoracji, ale ja to uważam jako zawieszkę na choinkę. Także z pewnością jutro yy, albo zaraz po skończeniu tego vlogmasa wybiorę sobie gdzieś tutaj miejsce, gdzie te reniferki yy, zawisną. Także jeszcze raz, Justynko, dziękuję Ci z całego serca za karteczkę, za to, co napisałaś w tej karteczce, bo yy, no niesamowicie mnie to poruszyło i za ten przeuroczy yy, prezencik. Yy, I to już będzie wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlogmas. Yy, ja za chwilę biorę się za montaż. Yy, nie, najpierw pliki, jak one się będą ściągały, biorę prysznic, a później do łóżka i już montowanie. Dlatego, że rano trzeba wstać, no. Niestety, najchętniej, yy, wiecie co, ja tak sobie dzisiaj myślałam, że jeżeli chodzi yy, o grudzień, to ja najchętniej w stu procentach poświęciłabym się dla Vlogmasa, ale niestety nie mam takiej możliwości. Jeszcze, jeszcze, bo być może kiedyś yy, taka możliwość nastąpi. Okej. I taką pozytywną myślą yy, zakończam dzisiejszego Vlogmasa. Życzę Wam yy, pięknego dnia lub wieczoru. To zależy, kiedy ten vlogmas oglądacie. Moc uścisków. Dziękuję Wam z całego serca, że byliście z nami w kolejnym dniu i oczywiście zapraszam na jutrzejszy. Buziaczki na razie, pa pa!
Najwspanialszy dar Dzielmy się, najlepsze prezenty w głębi serca masz.